Witajcie w kolejnym odcinku serwisu imprezowego Zigo kropka p l. Jak zwykle mamy dla Was ciekawe wydarzenia z regionu, wiele konkursów i wiele nagród. Zapraszamy do oglądania. drugiego listopada w kinach Helios w Sosnowcu, Dąbrowie Górniczej, Bielsku Białej oraz Katowicach odbędzie się filmowy maraton grozy i horroru. Maraton rozpocznie się drugiego listopada o godzinie dwudziestej trzeciej, a zakończy się o siódmej rano dnia następnego. Podczas pokazu zobaczymy cztery mrożące krew w żyłach filmy. Silent Hill Apokalipsa trzy D, który będzie pokazem przedpremierowym, Dom w głębi lasu, Szepty oraz Czarnobyl Reaktor Strachu. Zapraszamy do kin Helios. dwudziestego szóstego października do kin wchodzi najnowsza część przygód Jamesa Bonda Skyfall. dwudziesta trzecia opowieść o Jamesie Bondzie została wyreżyserowana przez Brytyjczyka Sama Mendesa. Craig wcielił się w Bonda po raz trzeci. Kolejna misja agenta zero zero siedem kończy się katastrofą, a wielu innych pracowników brytyjskiego wywiadu na całym świecie zostaje zdekonspirowanych. Lojalność Bonda względem M poddana zostaje ciężkiej próbie. Po ataku na siedzibę M I sześć M zostaje zmuszona do przeniesienia działalności do podziemnego centrum.
Everybody needs a hobby. So what's yours? Resurrection.
Jeśli widzieliście film Magic Mike, to wiecie, o co chodzi. Tej nocy w klubie Energy dwa tysiące zostanie zaprezentowane specjalne show dla pań. Drogie panie, impreza dla wszystkich szalonych kobiet odbędzie się w katowickim klubie Energy dwa tysiące. Ale panowie, nie przejmujcie się, dla was też na pewno znajdzie się coś ciekawego, także gorąco zapraszamy wszystkich na tą imprezę. dwudziestego ósmego października na Placu Tropikalnym w Galerii Handlowej Silesia City Center odbędzie się koncert Ani Wyszkoni. Urodzona na Śląsku była wokalistka zespołu Łzy wystąpi podczas finału konkursu Cztery Koła Roku. Koncert rozpocznie się o godzinie dziewiętnastej, a wstęp jest bezpłatny. Konferencjerem tego wieczoru będzie Marcin Prokop, znany między innymi z telewizyjnego show Mam Talent. Zapraszamy do Galerii Handlowej Silesia City Center.
Ten jeden raz zatrzymaj się. Ten jeden raz stań tuż obok mnie.
Dziś czuję, że brak mi sił.
dwudziestego ósmego października, czyli w najbliższą niedzielę, w klubie Carpe Diem w Katowicach zabrzmią dwie ciężkie śląskie kapele. Solidne uderzenie zapewni nam Electric Retards oraz Psychotic Violence. Organizator nie odpowiada za straty psychiczne oraz fizyczne poniesione podczas koncertu. A teraz zapraszamy Was na materiał o zespole Electric Retards.
Ja nie czułem nigdy, że o, teraz mam zespół i jestem fajny. Co z tego, że się ma zespół?
Ja,
To wcale jeszcze nie znaczy, że się jest jakimś super człowiekiem i nie ma takiego jednolitego początku.
ja myślę, że na pewno był taki moment, że wszyscy uznaliśmy, o, nasza muzyka jest chyba fajna, podoba nam się to, co robimy.
Ja nie mam pojęcia, czemu Electric Retards.
Możemy chociaż powiedzieć, skąd się wzięła nazwa.
Było to zainspirowane komiksem internetowym, który no, był dosyć kontrowersyjny.
Też nie do końca identyfikujemy się tak jakoś personalnie z treściami, które są w nim przekazywane.
Z treściami.
A przyjęliśmy sobie tą nazwę y, po to, żeby dokonywać swoją muzyką i pod tym szyldem swego rodzaju kulturowego katarzis. Myślę, że coś takiego, że przez przedstawienie ludziom y, no, najgorszych rzeczy, które mogą sobie wyobrazić, to prowokujemy poprzez też wydźwięk naszej muzyki to, że ktoś, nie wiem, może się jakoś poczuć lepiej z samym sobą, chociaż to jest raczej ukierunkowane na zupełnie odwrotny efekt. Gdybyśmy chcieli, żeby ta muzyka była komercyjna, to byśmy ją taką zrobili. Więc gdybyśmy chcieli teraz, żeby nas właśnie jakieś siedemnastoletnie dziewczynki z kompleksem niedopieszczenia przez ojca rzucały w nas stanikami, moglibyśmy to zrobić.
Być puszczani w R M F-ie.
Ale stwierdziliśmy, że mamy to w dupach, że wolimy sobie tworzyć alternatywną scenę nie dla każdego.
Nie zależy nam na tym, że o, to teraz jest moda taka i dodajmy, nie wiem, więcej czegoś tam. Zróbmy dubstepowy remix albo dodajmy autotune, to, to jest bez sensu, bo możliwe, że będą takie elementy, ale dopiero jeżeli sami poczujemy, że to jest okej.
Autotune.
Na początku roku chcemy zrobić taką większą trasę po Śląsku, okolicach, zahaczyć jak najwięcej właściwie miast, żeby zagrać tam koncerty. Mamy nadzieję, że już będziemy mieli jakąś epkę nagraną, tak porządnie, tak żeby to dobrze brzmiało i dało się tego słuchać. No i, i właściwie tyle. Będziecie mogli nas posłuchać w najbliższą niedzielę, dwudziestego ósmego października.
W katowickim Carpe Diem przy Placu Wolności.
W którym zagramy z Psychotic Violence.
No i rozdupimy wam ryj.
I będziemy...
Około godziny dwudziestej.
Tak, o dwudziestej.
Tak.
Zapraszamy, tak.
Zapraszamy.
Zapraszam.
Pozdrawiamy Zigo kropka p l.
Familiada!
Mamy jeszcze dla Was rozwiązanie konkursu z zeszłego tygodnia. Autor książki Narkotyki. Dlaczego legalizacja jest nieunikniona, Michel Henry, pisze na co dzień do francuskiego dziennika Libération. Nagrody książkowe wygrały Agata Bereza, Milena Knapik oraz Jolanta Konopka. Zwyciężczyniom gratulujemy oraz zapraszamy do udziału w konkursie w tym tygodniu. Jak zwykle mamy dla Was konkurs. W tym tygodniu pytanie konkursowe brzmi, skąd wzięła się nazwa zespołu Electric Retards? Odpowiedzi na to pytanie przysyłajcie na adres konkurs małpa zigo kropka p l. Do wygrania w konkursie są wejściówki na koncert zespołu, który odbędzie się już w tą niedzielę w katowickim Carpe Diem. Jeżeli chcecie nas poinformować o jakichś ciekawych wydarzeniach, piszcie do nas na adres redakcja małpa zigo kropka p l. Dziękujemy, że oglądaliście ten odcinek i zapraszamy Was na następny już przyszły czwartek. Do zobaczenia!